Cześć kochani, patrzcie, dostały skrzydła wędzone. Krecik tam sobie poradzi, ale te to nie wiem, pewnie się pobawią i zostawią, albo obgryzą co lepsze. Pado w ogóle sobie do budy schował.
Do budy? Nie ma.
Nie ma go, w budzie źre. Dobra, więc tak, na początku chcielibyśmy wrócić do ostatniej sytuacji. Do, no, kto ogląda, to wie. Trochę się do tego odnieść i powiedzieć, co będzie dalej. Także tak, no posiedzieliśmy, pomyśleliśmy, porozmawialiśmy yy, i doszliśmy do wniosku, że po prostu nie damy tej satysfakcji tym wszystkim ludziom, którzy mają wiórki kokosowe zamiast mózgu. Yy, no i filmy będą dalej. Yy, jeśli będą się powtarzać sytuacje os-, z, z ostatnich filmów, a na pewno będą, bo wiadomo, że będą, yy, no to decyzja jest taka, że po prostu od razu będzie taka osoba blokowana, a jak jest blokowana, to też i komentarze a-, automatycznie są usuwane, bo też pytaliście, o jakie komentarze chodzi i tak dalej.
Nie wolałem.
No jak osoba jest zablokowana, to wszystkie komentarze, które dodała, <laughs> jak chodzi z tym, które dodała na kanale, czy to pozytywne, czy negatywne, wszystko jest po prostu automatycznie usuwane. Dlatego też tego nie widzicie, bo ja to też robiłam zazwyczaj od razu. Y, No i teraz Sławek też trochę więcej będzie się udzielał w komentarzach, znaczy udzielał, może nie udzielał, tylko bardziej będzie i zaraz <laughs> tam słyszycie.
No. No i wywalał zaraz buta.
Y, Może nie udzielał, bo on tam za dużo się nie udzielał, on nie lubi pisać ogólnie. Y, Tylko po prostu bardziej będzie obserwował te komentarze, żeby trochę mi zaoszczędzić nerwów, bo on jest bardziej odporny na, na głupich ludzi, że tak powiem. Y, Więc on będzie po prostu szybką segregację robił. Y, No i też mówiliście, że poradzicie sobie z, z hejtem w naszą stronę, że ws-, będziecie wspierać i, i, i tam jechać po nich, czy nie wiem, jak to tam nazwaliście. I bardzo za to dziękujemy. To też było takie motywujące, że wiemy, że mamy taką grupę wsparcia, że po prostu teraz już tak nie mamy się czego obawiać tak naprawdę z wami. I już zauważyłam, że już to działa. A już nie będę szczegółów opowiadać, ale już widziałam właśnie dzisiaj, że, że to zadziałało. Ja zostawiłam komentarz w ogóle bez jakiejkolwiek odpowiedzi, bez żadnej reakcji. Nie usunęłam, ale zauważyłam, że właśnie już działa wasza pomoc, za co serdecznie dziękujemy. No, także y, bardzo możliwe, że nie będziecie widzieli wielu tych takich tych złośliwych komentarzy, bo, bo prawdopodobnie prędzej zostaną usunięte, chyba że po prostu wy zobaczycie prędzej niż my. Y, no, to wtedy pozwalamy udzielać się jak tam tylko chcecie.
No.
<laughs> I po prostu, no nie, my nie będziemy w ogóle, w ogóle na to reagować.
Odpisywał tylko od razu do zaraz blokowane.
Blokowane od razu. I w ogóle nie będziemy się ani tam udzielać, tłumaczyć i tak dalej. Tak jak wcześniej też robiłam, tak że odpisywałam, bo już mnie ponosiło, a teraz po prostu nie, od razu. Czy co, mam co do, coś do powiedzenia, czy nie mam, to po prostu idzie od razu. Nara i tyle.
Także wszyscy ci niedowartościowani, którzy lubią robić krzywdę innym, wolą się wtrącać w czyjeś życie, yy, bo nie mają swojego ciekawego, jak widać, no to nie zrobimy wam tej satysfakcji. No nie, bo nie. A wręcz przeciwnie. Będziemy robić dalej swoje i to ze zdwojoną siłą, miejmy nadzieję, z wielkim, większym może zaangażowaniem, z większym nie, bo to już i tak jest codziennie, także wiecie, że dużo pracy to od nas wymaga. No ale będziemy robić swoje dalej, czy wam się to podoba, czy nie. Także mamy was głęboko, możecie nas pocałować w, w cztery litery. I na tym chciałam zakończyć temat i pokazać wam, jak już pewnie większość z was widziała, <laughs> te nasze oto cudo, które nas zaskoczyło niesamowicie dzisiaj. Y, historia w ogóle bardzo ciekawa. O, Heniutek, co widziałeś swojego syna już, czy jeszcze nie widziałeś, co? Twój syn. Ty brojarzu jeden, się okazało, że dwie kuski raz po raz zaliczył. <laughs> No, twój dzieciak. Jak się urodził, to się wydawało, że będzie bardziej podobny do Ziutki. Ona nawołuje, daje jej. A jak wyschnął, to taki się, no taki pół na pół, trochę do niej, trochę do niego, tak zależy, z której strony patrzeć, nie?
Jo.
No i w ogóle sytuacja ciekawa. <laughs> Rano się zrobił popłoch u kur, też do kur zaraz pójdziemy. Godzina piąta z haczykiem. Hałas u kur, mieliśmy okno uchylone, więc też było bardziej słychać. Sławek wstał zobaczyć, co się dzieje. Patrzcie, już cyca szuka. Pije, on w ogóle teraz ma raj, bo ma dwa cycki dla siebie, zero konkurencji. <laughs> Także silny, mocny. Dobra, wracając do, do historii. Poszedł do tych kur, u kur się oczywiście nic nie działo, coś tam nie wiadomo co, o co im chodziło, coś tam się któraś pewnie wystraszyła, czy coś z tych młodych może, albo Felek tam chciał coś może młodej już tam zrobić, albo no nie wiem, nic tam po prostu nie było. No i Sławek zajrzał do Zuzi. Yy, no, zajrzał do Zuzi, a u Zuzi właśnie ten oto mały dżentelmen. U Zuzi, nie u Ziutki, u Zuzi. Yy, a tam z tyłu, zostawiłeś, tak?
Już nie ma, bo zostawiłem.
Ale tam z tyłu była właśnie taka szpara, przez którą on sobie poszedł do swojej babci, bo to jest jego babcia przecież, nie? I sobie tam spał, a najlepsze jest to, że spał na miejscu tam, gdzie kotka Kitka zawsze śpi i Sławek mówi, co, jakiś kolor inny, nie?
Tam w rogu. Tam, jo. A kotka tam wypuszczona na okienko.
A kotka wypłoszona nie wiedziała, co się dzieje, na okienku już chciała z szybą iść, bo nie wiedziała, biedna, co się dzieje, wystraszona. Ko- koźlaczek u Zuzi, Zuzia dalej kwadratowa, łożysko tutaj u, u Ziutki.
Jo, tu.
<laughs> I tak naprawdę o co tu chodzi, nie? No od Ziutki to się w ogóle nie spodziewaliśmy, bo wiecie, ten brzuch taki mały miała i no cycki takie w sumie też nie, jakieś ten mleka nawet nie miała jeszcze, bo Sławek też ją tam czasem ten, no.
Tak szybko ją. No. Akurat wczoraj sprawdziłem ją. Czy ona dobrze się zasuszyła.
Bo tak już w sumie chwilami, nie wiem, pamiętacie pewnie, że wątpiliśmy, czy ona w ogóle kotna, czy nie kotna. No bo tak to jest, jak koziołek zrobi robotę nie wiadomo kiedy, nie?
Się urwałeś się.
Bo się zrywał się kilka razy, nie? W, w lato.
Czy tam kiedy.
Kiedyś tu wskoczył przecież, siedział u nich.
No. No i dlatego tak nie wiedzieliśmy, znaczy nie wiedzieliśmy, czy w ogóle jest kotna. Ten brzuszek też taki miała malutki, no ale jak jeden koźlaczek, no to też i brzuszek malutki. No i taka niespodzianka yy, z samego rana. Cudak. No i teraz czekamy na Zuzię. No i wreszcie będzie można z serami chyba ruszyć, nie?
No.
Bo tak też trochę się martwiliśmy, że tak trochę w dużych odstępach czasu będą te kozy się kocić. Yy, I właśnie te mleko będzie tak, no, że mało tego mleka będzie. Ale teraz już można powiedzieć, że jednocześnie jaka uśmiechnięta. <laughs> No, taka dumna jesteś, co? Yy, teraz będzie prawie jednocześnie te mleko, także fajnie, tak o to chodziło. Stasiulka w ogóle nie nawołuje, w ogóle zapomniała chyba, że miała dziecko. <laughs> Nic, w ogóle żadnej reakcji, nie?
No.
Aż tak naprawdę dziwne, no ale dobrze, o to chodziło, właśnie dlatego też go oddzieliliśmy trochę od niej prędzej, tylko na te picie wchodził, także no, następnym razem tak samo się zrobi.
I następnym razem tak samo się zrobi. Tam jest chodzi na picie, a tak...
No, tam parę dni z nią, a później ten, nie?
No.
Ale jak ciągnie, teraz to on ma raj, ale jak fajnie. <laughs>
No tak, jakieś cycki do ziemi, a kurde się miękka.
A mleka nie ma? Ale tamta też nie miała i co, nie?
No nie. Wcale takie miękkie miała.
No.
Tyle od ziemi.
No, ona już nawet jak się kładzie, to nie ma gdzie nóg położyć, bo już wszystko jest na cyckach. <laughs> Ale. Także Zuzia już pewnie też lada chwila, pewnie koziołek, no ale najpierw sobie wybrał młodą, jak się okazuje.
Że akurat była przy nim stała.
No nie wiadomo, bliżej może miał.
Nie.
No ale to na pewno różnica była jakiś tam nawet tego samego dnia albo kilku dni, bo nawet jak tego samego dnia, no to też wiadomo, że termin porodu też się przesuwał kilka dni, nie?
Ale to, no, to, to najszybciej będzie tego samego dnia.
Bo się te, wtedy zerwał, a później już nie, tak?
No. A to jak się zrywa, to co? Co miesiąc, co dwa?
Aha, no to no.
Nie tak, że tak codziennie, czy tam...
No aha, no to, no to tak. No to tego samego dnia w takim razie.
No.
No bo gdzie, no gdzie za miesiąc, tak tutaj to już no, kilka dni to ja myślę, że maks. Ty, ale leci jej tam, widzisz? Jaki przycisnąłeś kropelka.
Ejo, no.
Tam jest cycka.
Też może?
Tak na filmie to nie zobaczycie, ale tak no, jak przycisnął, to już widzę kropelkę. No, także no co, no, no na dniach powinna, skoro tego samego dnia, no to powiedzmy, że ta się, ta urodziła w terminie, albo jeden dzień przed terminem, dwa dni przed terminem, a ta powiedzmy dwa dni po terminie na przykład.
Jo. No. Ja miała dwa, no to też inaczej już trochę dłużej, nie? Też może być.
No, no ją. <laughs> Jest cudny. <laughs> Ale w ogóle taki kolor, nie? Nie mieliśmy takiego jeszcze.
No. Trochę koziołka, trochę jaj, taki grzbiet od niej.
No, taki nietypowy. Fajny, piękny. Tylko szkoda, że chłopak. No ale no na pewno z nami nie zostanie, to już mówimy z góry, żeby nie było tak, jak było z cielakiem, bo też tam były e, różne komentarze na ten temat, ale to już nie chcę do tego wracać, już mamy sobie spokój.
Hmm.
E, no, także mówię od razu, że on z nami nie zostanie, bo my po prostu chłopaka nie potrzebujemy, tym bardziej, że to jest syn e,
Co na sianko idzie, Zuzia?
jak to powiedzieć, no syn matki nie może pokryć, tak? Czyli on nie będzie mógł pokryć ani Ziutki, ani Zuzi. Yy.
Zobacz, kwadrat.
<laughs> Pidulka jeszcze kupę akurat robiła. No toż ona, ja nie wiem, jak tu te wymiary nawet jej obliczyć. Zobacz, ona już ma ciężko chodzić, nie? Taka brudna jest, bo ona cały czas leży w tych tam, czy w tych, no Sławek jej,
Coś się radzi, ale ona to kopytami rozwala wszystko.
no rozwala, bo się co chwilę przekręca, nie?
O, nasianko.
Trochę sianka. Ale też Sławek jak tam wyrzuca je, no to też jej nie przegania, nie? Wyrzuci, a zresztą po, sobie porobi, później się w to położy, no niestety. No już jeszcze kilka dni, miejmy nadzieję, że dni kilka albo dzień, dwa i już będzie po wszystkim, będzie normalnie. No naprawdę, aż te wyginają, te cycki wyginają.
Gdzie ta siana szuka chyba.
Tam też ktoś mówił, że nie widział nigdy kozy z takim wymieniem, no my wcześniej też nie. I naprawdę, ale mleka daje, także to no.
No a mleko to też daje.
No ale to teraz też też takie wielkie, później jak już się zacznie doić, to też już jej ulży.
No.
No tak samo było ze Stasiulką, teraz Stasiulka już ma wymię eleganckie, piękne, ob, ob, od, jak to się mówi, odpuchło wszystko, pięknie się doi, także nie, jest okej. Dobra, to teraz idziemy, bo szłam i nie doszłam, do, do tych kurek nowych. Zjadłeś czy zakopałeś? <laughs> Ty też lubisz zakopywać, nie? A tamten w budzie fado. O, nie, pójdziemy najpierw do tej kurki, co? Do tej, co ją odsadziliśmy, bo ona tam była w klatce, ale teraz ją przesadziliśmy tutaj do odchowalnika. Ta chora, co była, bo też pytacie. Yy. No czy lepiej chyba trochę, nie?
O, gorąco jest. No.
Za ciepło? A to, aha, bo ona ma kwokę?
I się... Nie, setkę, ale właśnie ona grzeje ta żarówka. Ale zaraz lepiej się...
Ale ona już, już lepiej wygląda.
No.
No taka jest, oprzymulona, śpi, że taka <laughs> będzie po prostu. Tak jak Klara, nie? Była, teraz trochę się tak jakby rozruszała, ale ona też taka była, że Klara, dobrze mówię, ja już nie wiem, no ta, co zielone jajka znosi, znosi ta, co ją mieliśmy już wcześniej.
No.
No i taka też była, nie? Że gdzie usiadła, tam siedziała, taka jakaś mało ruchliwa, ale jajka codziennie znosi.
No. A ta, ta trochę jest taka.
Ona to jest widać, nie?
Zobaczymy, no.
Dostała polopirynkę, nie?
Czy bo dostała ale aspirynę, czy po...
Dostała? Aspirynę czy polopirynę?
Nie wiem.
A jo, aspirynę chyba. A to nie wiem, dobra. No to jest chyba to samo, nie?
Aspirynę. To chyba ją.
Aspirynę. No to jest to samo chyba.
Z witaminą C.
A to tak ogólnie to kurom też dawaliśmy, nie? Jak już takie, takie były takie pogody różne.
No. Tak jak, jak
<laughs> Co tu za zwierzyniec, kotka kitka na samym wjeździe. Yy, też dawaliśmy właśnie, jak takie pogody były, wiatry takie, nie? Zimno, deszczowo.
w ogóle skurczona chodziła.
No, to też, też dawaliśmy i to pomagało, naprawdę pomagało. O, jak zauważyliście w kotłowni, nie wiem, czy zauważyliście, ale możesz ciszyć to radio? No bo wyłącz, o.
Kury muzykę mają w weekend.
Zaraz powiem. Yy, jak zauważyliście, no to tam już nie ma brojlerków, są tutaj, tak jak było w planie. O, co tu za dzikusy. Także tutaj mają już teraz luz, swobodę. I tutaj już będą do samego ubicia.
Także tak. I tutaj kurki co? Młode. Część się zaklimatyzowała bardzo szybko, nawet już tam widzieliśmy na dużym wybiegu biegają sobie niektóre. One już w ogóle od razu jak przywieźliśmy, to się...
O, tam już jedna se chodzi.
Jak przywieźliśmy, a jo, ten, ten, a nie widać, bo mi się odbija światło, pstrokata taka.
Nawet.
Jak je przywieźliśmy, to, to w sumie od razu się też trochę pomieszały, nie?
No.
Bo to te stare do nich trochę wefrugnęły, trochę tych uciekło, ale to nic. Ważne, że się nic tam nie, nie podziobały i tak dalej, nie?
To jeszcze takie są trochę, ale...
Jeszcze są wystraszone, ale to jest normalne, zawsze tak jak właśnie przywieziemy nowe kurki, no to zanim one się trochę poznają, no to, to tak właśnie się gromadzą w kątach, ale myślę, że kilka dni,
To już ile zostało? Z dziesięć ich tu? Może piętnaście? To już połowa dziś.
no, połowa już się rozeszła, nie?
No bo to...
Także no, zależy które, pewnie te jajko tam jest, no, pewnie te bardziej starsze, one takie bardziej odważne mi się wydaje.
No, zgniecione, jo? Nie.
Yy, I co? I włączamy radio, bo właśnie ten popłoch taki, co rano się zrobił, jak mówiłam, yy, no to coraz częściej takie coś się dzieje, nie? I nie wiemy właśnie, czy to chodzi o to, że
Rok temu tak mieliśmy, nie?
rok temu tak mieliśmy, no i, i właśnie jajek było, no kurczę, no na połowę, nie?
Coraz mniej, nie?
Yy, I tak przypuszczaliśmy, że i same skorupki, tak jakby wypite jajka były.
I same skorupki.
Yy, I przypuszczaliśmy, że właśnie jakiś tam coś wchodzi i, i te jajka wyjada. No i teraz właśnie jest identyczna sytuacja, nie? Tak naprawdę. I te jajko tam na dole czemu, nie?
No.
Tak jakby, no z, wiesz, nie zdążył zjeść czy coś. Albo zjadł i zostawił tam skorupkę. No także znowu włączamy radio, bo w zeszłym roku pamiętam, że to pomogło. No ale to też radio włączamy rano, wyłączamy wieczorem, a tak bardzo wcześnie rano, no to wtedy nie, no nie przychodzimy, nie włączamy, chyba że się czasówkę ustawi jeszcze ewentualnie może.
To czysto to światło jest.
Tylko że one też się przyzwyczajają do tego radia, nie?
No.
My musimy stację im nawet zmieniać, pamiętam w zeszłym roku. No bo jak jechała tylko muzyka, no to po jakimś czasie znowu to się zaczynało, nie? A, a później, ała, przestawiliśmy na takie radio, które tam ciągle rozmowy były, nie?
No.
To już wtedy było znowu spokój i wtedy znowu na muzykę i tak o.
No.
Także no, to nie, nie jest byle co, nie byle jakim.
Nie wiemy co to.
No nie wiadomo co to i tak naprawdę czy cokolwiek, nie? No ale co z tymi jajkami wtedy, nie?
Kurde.
Gdzieś te jajka się podziewały.
Za jednym jajkiem się podzielałem.
Jeszcze jest opcja, że kury jadły, ale to czemu by takie krzyki były, nie?
No.
<clears throat> Jeść to jeść, ale te krzyki takie naprawdę wszystkie zaraz zaczynają krzyczeć.
To za która godzina jest? Południe, jo?
Południe.
Już pół wiadra.
No i zobaczymy, czy dzisiaj będzie więcej, bo to w sumie od dzisiaj te radio, od wczoraj, nie?
No, od wczoraj po południu.
A kurki ogólnie wypuściliśmy jeszcze w tego samego dnia, jak przywieźliśmy, czyli w piątek wieczorem. Tutaj, nie? Ciemno się zrobiło, to je wypuściliśmy, no to po ciemku to one tam nie wiedzą, która jest która, która nowa, która stara, żeby się tam pogodziły ze sobą.
Krecik.
Dobrze, także to tyle na dzisiaj. Kochana moja grupo wsparcia, serdecznie Wam dziękuję. No i w sumie to dzięki Wam jakoś się zebraliśmy, żeby, żeby po prostu się nie dać. Także dzięki Wam i dla Was przede wszystkim. Także bardzo serdecznie dziękujemy. No i do zobaczenia do następnego, miejmy nadzieję. Cześć, trzymajcie się.